Ale nie dziwmy się, że PiS ma takie poparcie, jakie ma. No ma słabe, ale jak w ogóle nie powinien mieć poparcia, bo alternatywa podawana przez media, właśnie przez tych dziennikarzy, jest taka, że jest no, Platforma. A Platforma jak tylko usta otworzy, proszę Państwa, to już ci ludzie uciekają, to już wolę PiS. No, proszę Państwa, rządy Mateusza Morawieckiego nie byłyby możliwe, gdyby Platforma nie popełniała takich błędów, a ja uważam, że oni to robią specjalnie. Panie Tusk, jak pana sprawa w prokuraturze? Bo przecież jak pan przyjechał z Europy, to ciążył tu na panu prokurator. Sprawa wycichła, a pan nagle się dziwnie zachowuje. Czy tam była jakaś taka umowa, panie Tusk, że odpuścimy ci tego prokuratora Donald, ale utop Platformę i wygłupiaj się tam, wygłupiaj się tam, jak tylko będzie można? Ja państwu mówię, którzy jesteście w Platformie, ratuj się kto może, uciekajcie stamtąd. To samo dotyczy PiSu. Gniew tłumu może być straszny. Uciekajcie stamtąd. To ruch dobrobytu i pokoju dla tych najbardziej porządnych. Do usług jesteśmy. Wcześniej nie było ruchu dobrobytu i pokoju. Ja rozumiem, że w związku z tym musieliście na kogoś innego głosować lub działać z kimś innym, ale teraz już jest. Teraz już jest. Teraz jest alternatywa. Teraz jest normalność. Jeżeli tylko chcecie działać normalnie, zachować się normalnie, jeżeli nie będziecie działać przeciwko tej inicjatywie, jesteście mile widziani. I róbcie u nas kariery, a później w normalnych rządach.